Kreatywność, rozwój, skuteczność. Jeżeli prowadzisz biznes, to te słowa na pewno nie są Ci obce. Kojarzysz Booksy, Brand dwadzieścia cztery, C D Projekt Red, Brainly? Założyciele tych znanych i lubianych firm są laureatami rankingu pięćdziesięciu najbardziej kreatywnych ludzi w biznesie. W naszym plebiscycie wyróżniamy tych, którzy potrafili rozwinąć swój pomysł na firmę i zaistnieć na rynku. W ciągu ostatniej dekady wyróżniliśmy sześciuset siedemdziesięciu siedmiu przedsiębiorców pośród tysiąca stu siedemdziesięciu czterech zgłoszonych projektów. Zorganizowaliśmy siedem uroczystych gal finałowych. Zaprosiliśmy do współpracy czterdziestu członków kapituły. Ranking to nie tylko lista laureatów. Pięćdziesiątka kreatywnych to całoroczne działania, na które składają się wydarzenia i formaty takie jak wywiady, panele dyskusyjne, spotkania laureatów z partnerami i inwestorami oraz wiele innych aktywności. Nasze dotychczasowe działania promujące laureatów wzbogacamy o pakiet korzyści, które pozwolą rozwijać zwycięskie projekty jeszcze bardziej dynamicznie. Zdefiniowanie na nowo współpracy z partnerami pozwoliło nam zwiększyć liczbę specjalnych wyróżnień i znacznie je uatrakcyjnić. W tegorocznej puli nagród, które mogą otrzymać laureaci, znajdują się między innymi uczestnictwo w programie mentoringowym Incredibles Powered by Sebastian Kulczyk, mentoring Google for Startups z udziałem przedstawicieli Google dla wybranych laureatów, roczne członkostwo we francusko-polskiej Izbie Gospodarczej, bilety na wrześniową konferencję online Masters and Robots organizowaną przez Digital University, doradztwo strategiczne w zakresie rozwoju sprzedaży w digitalu ufundowane przez D G trzy Group, Brand Health Checks realizowane przez AdCookie, dziesięć godzin doradztwa prawnego B C P Law dla dwóch finalistów spośród pięćdziesięciu wyróżnionych w jedenastej edycji, mentoring i zniżki na konferencje i warsztaty dla kobiet przygotowane przez sieć przedsiębiorczych kobiet, kampania banerowa w portalu Vigilant Magazine, jedna kompleksowa konsultacja marketingowa z eActive, dwa karnety V I P na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi z miejscami na trybunie biznesowej i dwie koszulki meczowe z autografami drużyny Mistrza Polski z ramienia Legii oraz animowany wideo explainer opowiadający w ciekawy i wyróżniający sposób o produkcie lub marce, przygotowany przez specjalizujący się w tego typu realizacjach Timecode Film Production.
Test and Learn to nagroda specjalna od T V N Media. Daje unikatową możliwość weryfikacji i przetestowania potencjału wyróżnionego startupu w realnym środowisku biznesowym T V N Grupa Discovery. Możesz sprawdzić swój koncept w obszarze szeroko pojętych mediów telewizyjno-digitalowych, między innymi tworzeniu i dystrybucji kontentu, komunikacji marketingowej, adresowalności reklamy, w działaniach e-commerce czy automatyzacji procesów sprzedażowych w dotarciu do widza i użytkownika.
Nie czekaj! Już dziś na naszej stronie brief kropka pl ukośnik kreatywni zgłoś swoją działalność i dołącz do społeczności najbardziej kreatywnych ludzi w biznesie w Polsce.